Cześć! Dzisiaj e, chciałabym się z Wami podzielić e, systemem, w jaki się przygotowuję do prezentacji. E, rok temu zostałam zaproszona przez jeden z klubów fotograficznych w Glasgow, właściwie w Stirling, nie, niedaleko Glasgow, abym była gościem specjalnym wieczoru i opowiedziała o swoim projekcie Photograph a Stranger, czyli e, Sfotografuj nieznajomych, który przeprowadziłam, e, no już rok temu się skończył, a trwał rok, czyli zaczęłam go dwa lata temu we wrześniu w Glasgow. I właśnie o nim e, będę opowiadać na spotkaniu e, fotograficznym. No i teraz tak, mieliśmy się spotkać e, na jednym z wieczorów, ale e, sytuacja się zmieniła i będę się przygotowywała do prezentacji w formie przez Zoom, czego wcześniej jeszcze nigdy nie robiłam, to, to już swoją drogą. Em, no i chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób się do tego przygotować. E, cała ta moja przemowa ma trwać dwa razy po czterdzieści pięć minut, chociaż podejrzewam, że jakiś margines tutaj różnicy jest w tej chwili wprowadzony przez to, że to nie jest akurat, e, spotkanie fizyczne, więc podejrzewam, że nie musi może dokładnie dwa razy czterdzieści pięć minut trwać, no ale tak jest mniej więcej. Ma być wirtualna, e, przerwa, e, w międzyczasie na herbatę, także właśnie tak to ma wyglądać i jak się przygotowujecie do czegoś takiego, to możecie może podpatrzeć, jak ja to robię, bo no ciekawe będzie to wyzwanie i nagrywam to właśnie teraz, ten wstęp, zanim zaczynam to robić. No chyba że jeszcze coś dodam na końcu. Na pewno dodam jeszcze coś na końcu, więc na pewno, e, potrzebne są, jest kilka, kilka takich umiejętności, kroków, które ja stosuję jeszcze nauczyła, nauczy, nauczywszy się ich w liceum i stosowałam ten cały jakby system przygotowywania się do różnych rzeczy na studiach, e, i w koledżu wcześniej też. I teraz tak, pierwsze, główne, przede wszystkim najważniejszy punkt, najważniejszy, bez tego w ogóle nie da się nic zacząć, nie da się, uwierzcie mi, że nie da się, to jest plan. Trzeba sobie spisać plan. I teraz tak, ten plan, na przykład w moim przypadku, skoro wiem, że ma trwać czterdzieści pięć minut po dwa razy, no to muszę się zastanowić, jeżeli to ma być prezentacja PowerPoint, która mi na pewno pomoże, bo jak zawsze wizualne efekty są pomocne, więc zamiast siedzieć i mówić do wszystkich, żeby wszyscy się patrzyli na moją twarz, to wolę na przykład mieć prezentację i, em, jakby uzupełniać moją przemowę, e, obrazami. Poza tym, e, będzie to też pomocne, jeżeli, żeby pilnować mnie, jaki jest ciąg mojej przemowy, o czym mam mówić, żebym nie zapomniała, żeby mnie to trzymało na ścieżce, której, której powinnam mówić. I teraz tak, e, skoro mam dwa razy po czterdzieści pięć minut, no to muszę się zastanowić, ile tych, e, slajdów powinnam mieć, ile czasu na każdy slajd mogę przeznaczyć. Więc, em, No, zakładam, że będzie to około minuty do dwóch, przynajmniej się tak postaram. E, podejrzewam, że w trakcie pisania scenariusza i przygotowywania prezentacji to się będzie zmieniało, bo niektóre slajdy podejrzewam będą trochę dłuższe, a niektóre trochę krótsze. E, ale zakładam główny mój taki plan, od którego chcę zacząć, to jest czterdzieści pięć slajdów i zakładam, że każdy będzie miał około dwóch minut, chociaż mówienie przez dwie minuty to całkiem sporo, no ale każdy, każdy zakładam, że będzie miał około dwóch minut. No i teraz tak, napiszę sobie te wszystkie punkty na kartce, e, i do każdego punktu przypiszę tytuł slajdu. I to już będzie, to już będzie bardzo, bardzo pomocne do następnych kroków, bo w następnym kroku, e, przygotuję prezentację, gdzie będzie czterdzieści pięć slajdów, zatytułuję je właśnie w taki sposób i teraz się zastanowię, co w którym slajdzie powinno się znajdować. Em, to znaczy, już się zastanawiałam chwilę wcześniej mniej więcej, co w którym slajdzie by było, ale chodzi mi, o czym dokładnie będę mówić, co mam powiedzieć, jakie mają być na przykład zdjęcia, czy filmiki do tego dodane, czy jakieś linki dodatkowe, co ma w każdym być. I szkic, żeby wrzucić, em, poszczególne informacje w każdą z, w każdej z okienek, a potem już zacząć, e, tam i z powrotem pisać scenariusz i wracać do slajdów. I z tym na razie zostaniemy, bo ja muszę do tego kroku właśnie dojść. Będę Wam pokazywała, podejrzewam, że zrobię wstawki w międzyczasie, jak to wszystko wyglądało, albo zdjęcia będą się pokazywały. Em, i, i przejdziemy dalej. I podejrzewam, że, em, nie wiem, za dzień, dwa wrócę, co robimy dalej. Słuchajcie, tak wyglądam o godzinie w pół do trzeciej rano. Skończyłam pisać mój plan, o którym Wam mówiłam. Wygląda tak. Ilość slajdów, e, zeszła ostatecznie z czterdziestu pięciu do trzydziestu na planie, a w rzeczywistości do dwudziestu trzech. I mam już cały, całą prezentację gotową. E, pokażę Wam. O, mam już ją gotową. Em, i tyle. Pokażę Wam więcej pewnie jutro.
Hi there. <laughs> Uh, I just, I didn't even know why I, I couldn't hear you so, or, uh, for a while, but um, I'm getting there. I'm starting the... No, what should I do? Start video? Or should I... Uh, I can... Oh yeah, I'm starting mini Christmas, uh, <laughs> sessions on Sunday, so... I can't see myself. Can you see me? Okay. <laughs> Uh, I, I <laughs> Oh, I can see myself on the beginning now here, and I can see you here. So hi everyone. <laughs>
Cześć wszystkim. E, chciałam Wam tylko podziękować za oglądanie mojego filmu o tym, jak przygotować prezentację. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście. Moja prezentacja poszła w porządku. E, biorąc pod uwagę, że to była moja pierwsza taka, pierwsza taka prezentacja właśnie o mojej pracy, o mnie, tak jakby nie studencka, której przedstawiałam czyjąś pracę i musiałam się w taki, a nie inny sposób przygotować, tylko moja o sobie. To było ciekawe doświadczenie. Um, Troszkę zaczęłam się chyba pod koniec stresować i za szybko mówić, <laughs> ale to jest, myślę, kwestia wprawy i takiego doświadczenia, także nie przejmuję się tym, po prostu to jest coś do naprawienia na potem. I myślę, że to było bardzo ciekawe doświadczenie, bardzo mi się podobało. Zobaczymy, ile razy mi się uda jeszcze raz zrobić prezentację, w sensie kto będzie ją jeszcze chciał posłuchać, kto mnie zaprosi na jakąś, na jakiś wykład. Cieszę się, że zostaliście ze mną do samego końca. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli pomogłam Wam w jakiś sposób, dajcie znać, bo będę bardzo ciekawa. Fajnie by było wiedzieć, że komuś się coś przydało, wtedy bym na przykład na przyszłość wykorzystała taką informację. I um, całuję Was gorąco i do zobaczenia.